Dzień dobry. Dzisiaj jeszcze raz pokazuję Wam video z Hawaii, z Waikiki. Ja nagrałem tych videów, tych filmów bardzo dużo przez ten 10-dniowy okres, jak byłem teraz ostatnio na Hawajach, dlatego chcę Wam jak najwięcej pokazać, kto tutaj nie był, kto tutaj nigdy nie będzie, żeby miał okazję zobaczyć, jak te Waikiki, jak te wczasy tutaj na Hawajach wyglądają, żeby mieć porównanie, jeżeli ktoś był w Meksyku, czy Dominikanie, czy na Kubie, czy nawet w Europie, w Hiszpanii, czy we Włoszech, a także i w Afryce, w Tunezji, żeby mieć porównanie, jak to inne wczasy w innym końcu świata wyglądają.
Wtedy przyciskam to odwrotnie.
Także Hawaje od Polski są bardzo daleko, trudno sobie wyobrazić, żeby ktoś z Polski tutaj przyjeżdżał na wakacje, bo to rzeczywiście musiałby być bardzo bogaty. Ja gdybym tutaj blisko tych Hawajów mieszkał, też na pewno nigdy bym tutaj nie był, bo nie należałem nigdy do ludzi bogatych, zamożnych, po prostu byłem jednym z was, tak jak wy to oglądacie te moje wideo. Także ja, będąc w Polsce, gdybym rzeczywiście był teraz już dawniej w Polsce, nadal bym to chciał sobie obejrzeć, bo by było tylko w moich marzeniach tutaj przyjechać na wczasy, bo te wczasy jednakowo Hawaje są jedne z najdroższych wczasów w ogóle w porównaniu do innych państw. Także ja wam pokazuję tylko po to, żeby wam pokazać, a nie po to, jak niektórzy tutaj twierdzą, że ja się chwalę. Ja się nie mam czym chwalić, bo gdybym ja się chwalił, to ja bym się pokazywał na tych videach, co ja robię, co wszystko, co się do mnie tyczy, ale jednak ja tylko pokazuję tu Hawaje, jak tutaj ludzie spędzają wczasy, jak wczasy wyglądają. Można sobie tutaj popatrzeć, ile się tylko chce. Jeżeli mam takie możliwości nagrywania, to dlaczego nie mogę tego zrobić dla Was? Bo ja zamiast spędzać wakacje, myśleć tylko o sobie, ja po prostu chciałem Wam to wszystko pokazać. I niektórzy mają do mnie o to pretensje, że ja pokazuję, ja się wychwalam. No nie o to chodzi.
Nie mam czym się chwalić, ja jestem tak jak jeden z was, normalnie pracownikiem fizycznym, nie jestem żadnym nie wiadomo kimś, po prostu jestem normalnym człowiekiem i nie należę do zamożnych ani do bogaczy. Nie mam domek, ale oczywiście mam nieduży domek, 150 metrów to jest jak tutaj jak na Kanadzie. Bardzo mały dom i nie jest zbyt, zbyt ekskluzywny. Oczywiście wszystko mam tu poukładane tak, jak powinno być. Wszystko porobiłem na automaty, bo mam do tego możliwości, ale nie o to, żeby to prywatne życie wszystkim pokazać publicznie. Tak jak ostatnio niektórzy to sobie tego życzyli. No, pokaż się, jaki jesteś biedakiem. Dziwne to pytania, ale nikt prywatnego życia swojego, na przykład łóżkowego, nie pokazuje publicznie, bo niektóre rzeczy mamy dla siebie prywatnie. A po drugie, gdybym mnie tutaj się źle żyło, biednie, to bym tego wszystkiego nie pokazywał, bo bym nie miał na to czasu i miejsca, i pieniędzy. To jest druga sprawa. Także to tyle, co chciałem powiedzieć. W każdym razie Hawaje są naprawdę bardzo ładne. Nie będę wam tutaj chwalił, bo sami widzicie, że tu jest takie coś, że tego trudno zapomnieć. Waikiki. Niektórzy lubią na przykład ciche miejsce, gdzie jest mało ludzi, po prostu spokojne. Jak mamy znajomego w pracy, Kanadyjczyka, on nie lubi Waikiki, no i trudno się dziwić, każdy ma swoje zdanie na ten temat. Podobnie tak jak mój młodszy syn był na Maui i uważa, że on tylko na tej drugiej wyspie na Maui, on się tam czuje. Ja też pojechałem na Maui, na tą drugą wyspę i powiem, że nie byłem tam zadowolony kompletnie, dlatego że tam po zachodzie słońca tam się już nic nie działo. Po prostu trzeba było siedzieć w hotelu albo tam po sklepach. Po sklepach też za dużo nie można było chodzić, bo wszędzie było daleko. Trzeba tam było mieć swój samochód wypożyczony, dlatego ja tam miałem samochód, bo bez samochodu tam się nie da żyć. Inaczej tutaj na Waikiki tu można żyć z samochodem.
Bez samochodu oczywiście. Tutaj samochód jest niepotrzebny, dlatego że parkingi są bardzo drogie, średnio około 25 dolarów za dzień. Także nie ma żadnego sensu tutaj na Waikiki wypożyczać samochodu, bo ten samochód jest zbyteczny i na próżno się płaci za parking. Wszędzie się dojedzie środkami publicznymi, autobusami. Tych autobusów jest mnóstwo, także nie ma sensu wynajmowania tutaj samochodu. Jeżeli by ktoś myślał, o wypożyczę sobie tutaj samochód, absolutnie to nie wchodzi w grę, bo tu jest tak wszystko blisko w zasięgu ręki, że ten samochód tylko będzie wam przeszkadzał. Tak jak widzicie, tu zawsze się dzieje i w dzień, już od wczesnych godzin porannych ludzie są w wodzie, a można być na plaży, można pochodzić sobie po sklepach, można pojechać na duże sklepy, na wielką mola, tam spędzić czas, jeżeli się nudzi na plaży. Są ludzie, którzy potrafią leżeć na plaży godzinami, dniami, no po prostu ja tego nie potrafię. Ja wolę spędzić czas troszkę na plaży, troszkę po sklepach, <laughs> troszkę pozwiedzać i po prostu urozmaicenie. Dlatego obawiam się, planuję wyjazd na Kubę, ale no nie wiem, co z tego będzie, bo naprawdę mam wielkie obiekcje co do tego, że nie będę tam zadowolony. Tak mi się wydaje, bo byłem tutaj na Hawajach, a tego tam na Kubie nie znajdę, co miałem na Hawajach. Oczywiście znajdę może inne rzeczy, takie jak jedzenie tam jest zapewnione, picie, za nic się nie płaci. No to się tylko tak mówi, za nic się nie płaci, ale to jedzenie all inclusive to jest już wliczone w tej cenie biletu tych czasów, także niech nie myśli, że tutaj, że na Kubie czy w Meksyku on ma tam wszystko załatwione za darmo. Nic w życiu nie ma za darmo, za wszystkie serwisy trzeba zapłacić. Jeżeli się nie płaci od razu z góry, to się płaci później. Tak jak na Hawajach. Na Hawajach nie ma all inclusive, tylko trzeba wszystko dbać o siebie. Chodzi się po restauracjach, po barach, po jadłodajniach czy po kawiarniach po prostu i trzeba spędzić swoje własne pieniądze dodatkowo. Taka jest różnica między Hawajami a Meksykiem, czy Kubą, czy Dominikaną. Ale każdy ma wybór, każdy może zjeść co chce i na co ma smak. A druga rzecz to jest, jedzenie jest bardzo dobre. Nie ma obawy, że człowiek zachoruje, czy dostanie bakterię jakąś. Po prostu jest inaczej.
Ladies and gentlemen, thank you so much for joining us here this evening. Ladies and gentlemen.
That was kind of an unexpected. 20 seconds.
Także widzicie, chcę wam pokazać trochę więcej, jak wygląda życie na Waikiki wieczorami, jak tu dużo ludzi chodzi chodnikami, tak jak życie w Las Vegas. Dlatego Waikiki to jest coś naprawdę, powiem wam, coś takiego, czego nie znajdziecie w żadnym innym kraju, gdzie będziecie na wczasach. Po prostu tutaj jest życie, tętni życiem wszystko i za dnia na plaży. I tak jak widzicie tutaj po ulicach, zobaczcie, co ci ludzie tu odstawiają, różne numery po to, żeby od turystów wyciągnąć pieniądze z portfela. Wiele rzeczy tutaj się dzieje, te rzeczy są dozwolone, także to jest taka ciekawostka, gdzie tysiące ludzi chodzi po sklepach. Te sklepy są otwarte do godziny 11 wieczorem aż, także tutaj dla każdego coś jest ciekawego, jak to widać. ABC Store, i bardzo lubię te sklepy ABC i dlatego, że tutaj wszystko można kupić. Takie przy ulicach one są, tych sklepów jest tutaj ponad 800 w Honolulu, to sobie wyobraźcie. Ale te sklepy są dość dobrze zaopatrzone i wszystko podręczne, co turysta potrzebuje, tutaj można kupić. Tak jak widzicie, bardzo dużo przyjezdnych tutaj, wszystko. Zresztą Waikiki to jest taka dzielnica Honolulu wyznaczona tylko dla turystów. Tutaj nie mieszkają stali mieszkańcy, tutaj starych mieszkańców nie ma, bo tutaj nikt nie mieszka. Tu są tylko hotele, kilkadziesiąt hoteli. A tutaj bardzo drogi sklep, właśnie security tam stoi.
O, są i ten, przeważnie są bardzo drogie sklepy. Niektóre, nie mówię o wszystkich, ale są takie sklepy, że tam trzeba liczyć w tysiącach dolarów. Tutaj jesteśmy w sklepie takim Cheese Factory. Bardzo dobre tutaj ciasta są, serniki, pyszne serniki. Kupowaliśmy kilka razy i naprawdę są dużo lepsze niż w Stanach, na lądzie tam, a nie tu na Hawajach. Na Hawajach dużo lepsze ciasta niż na starym lądzie. Tu jest restauracja. Tutaj byliśmy kiedyś sobie zjeść. Nie było tak za drogo. Kiedyś pokażę wam video. Jeszcze myślę, że nie pokazywałem. Także zobaczycie, jak jest w restauracji. A tutaj sobie chodzimy wzdłuż tej ulicy. O, tu jest też hotel. Takie hotele można tutaj zamieszkać, wynająć sobie też w tym hotelu. Także tutaj dużo par młodych przeważnie wynajmuje tutaj. Tak jak kiedyś nagrałem, nie wiem, czy tak wam pokazywałem, ale tu są dużo młodych par, które przylatują na Hawaje wziąć ślub. O, tutaj właśnie przy tym pomniku robią sobie wieczorem ludzie zdjęcie. Także wieczorem bardzo gorąco, plus 25 stopni wieczorem, a tutaj jeden pan sobie maluje obrazy i na pokaz ludzie patrzą, a on sprayuje te obrazy i te obrazy są naprawdę bardzo ciekawe. On to robi cały czas, codziennie, także on ma to opanowane do perfekcji. Także ciekawe jest popatrzeć, jak on to robi. Ludzie stoją i kupują, ale te ceny nie są takie małe. Także z 50 dolarów. No różno, trudno powiedzieć, zależy, jaki ten obraz jest. To tyle, co chciałem wam pokazać tutaj z Waikiki i do usłyszenia i zapraszam na następne moje filmy.
Help me understand where I'm going. I thought I lost my way. You.